Witam serdecznie. Dzisiaj z programem Aura jesteśmy w Zawoi. Teraz będzie bardzo smacznie. Obiecuję, nie tylko smacznie, ale też ciepło. Za mną kominek, troszkę się grzeje i bardzo dobrze, bo na zewnątrz chłodno, mrozik. No ale to są warunki przede wszystkim wspaniałe dla narciarzy, bo tutaj dużo śniegu. O tym jeszcze będziemy mówić. Teraz kilka informacji o pogodzie. Spójrzmy na mapy, co dzisiaj w naszym kraju, a także w regionie. Spoglądamy na, na mapę Polski. A tutaj pogodniejszy poranek ym, przywitał mieszkańców Małopolski, Górnego Śląska, Podkarpacia i północnych krańców Pomorskiego. Tam jednak po południu niestety również pojawi się więcej chmur nad pozostałą częścią Polski. Już od rana niebo przykrywać będą chmury i towarzyszące im opady śniegu. W Łódzkiem i Świętokrzyskiem niewykluczone również deszcz lub też mrzawka o charakterze marznącym. Niedobra informacja. Przeważnie opady te będą słabe, padać nie powinno na południu Polski. Cieplej na południu i zachodzie około zera, mroźniej na północnym wschodzie minus sześć stopni, na Suwalszczyźnie, Podlasiu, a także na Mazurach. Ja już dzień zaczęłam od dobrej kawy. Przy takim biomecie, przy takich warunkach biometeo to, to jest naprawdę coś, czego potrzebujemy wszyscy. A teraz jesteśmy w karczmie zbójnickiej w Zawoi. I ja mam dwóch gości tutaj przy sobie, dwóch przystojnych panów. E, witam panowie. Jest Leszek Młodzianowski, przewodnik beskidzki w wolnych chwilach zbójnik. Witam cię serdecznie. A także Piotr Jezutek, znany wszystkim widzom na pewno e, z programu Na Przełaj. Witam cię.
Witaj, witaj, cześć Nino, tak jak godozeny zbójnicy, ale dopiero tako piękno prowadząco program. Także moi drodzy, witamy serdecznie syćkich, również telewidzów.
Bardzo miło e, witać was i gościć w programie Aura, ponieważ jesteśmy w karczmie. Nie może zabraknąć jedzenia. Na stole e, po prostu pełno pyszności, przysmaków. E, Piotrze, może coś o tym jedzeniu tutaj w Zawoi. Co tutaj się je?
Bo rzecz jest tako, że jak ten biomet korzystny, a narciarze już się umysco na stokach, no to później tam w żołądecku coś, o, łoscypek z żurawiną, tak na dzień dobry, na sam początek. No żeby mieć siłę do tych nart, no to trzeba się pokrzepić dobrym jadłem regionalnym, pożywnym, zdrowym, takimi śpekami zbójeckimi, kotlikiem zbójeckim, plackami po bacowsku.
Czekaj, czekaj, czekaj. Śpek, śpeki, śpek co to jest?
Śpek? No to chyba tak jakby po wasą był błecek.
A, dobrze, dobrze. To musisz tłumaczyć, wiesz? <laughs>
Będą my tłumaczyć z polskiego na nasze, z gwarą, w każdym razie tak normalnie w sklepie tego kupić nie idzie. Trzeba przyjechać do Zawoi, co by posmakować chleba ze smalcem i roztomajtek innych zbójeckich przysmaków czy bacowskich, a później mieć siłę zaś na narty.
Przy nas tutaj także herbatka. Herbatka z prądem to chyba też taki um, typowo e, góralski napój, tak?
Tako specjalno górolsko herbatka, jak ktoś ma ochotę, to zaprosimy, to ona lekuje. To nie jest tak, że może zaszkodzić człowiekowi, no rozgrzewo kości i w tym co y, taka ochota przychodzi do człowieka, śmiałość, a i do tego siła i energia.
A. Czyli herbatką e, góralską pomagamy sobie, kiedy czujemy się nie do końca dobrze.
Jak nam na przykład biomet nie sprzyja.
<laughs> Czyli dzisiaj w takim razie polecam wszystkim herbatkę góralską. Teraz e, Leszku, ja do ciebie mam pytanie. Leszek Młodzianowski, przewodnik, jest przewodnikiem beskidzkim. Leszku, ty wiesz troszkę więcej o szlakach, po których można tutaj spacerować. Może coś opowiesz nam i widzom?
Tak jest, ciupeckę więcej wiem. Sam opracowałem taki wielki szlak, szlak zbójników karpackich, który ciągnie się przez pięć krajów, przez Polskę, Słowację, Czechy, Ukrainę i Rumunię. Natomiast stolica zbójnictwa karpackiego jest tutaj u nas w Beskidzie Żywieckim, w Beskidzie Śląskim, w dawnych górach e, śląsko-żywieckich. I tutaj właśnie nawiązujemy do star- starodawnych tradycji zbójeckich. Tutaj pod Babią Górą zbójów było wielu. W siedemnastym, w osiemnastym wieku grasowało tutaj wiele band zbójnickich.
Właśnie słyszałam, że są tak. takie specjalne atrakcje tutaj. Kto ma ochotę, co się może wydarzyć?
No, moi, moi mili, zapraszamy was tutaj do Zawoi, do pięknej miejscowości, gdzie już od dawna zbójowano, a my teraz kontynuujemy tę tradycję i robimy napady zbójnickie, kuligi zbójnickie janosikowym wąwozem, biesiady zbójnickie tutaj w naszej pięknej zbójnickiej karcmie, w Zawoi Policnym. Tutaj jest taka pikniczka, kapliczka z siedemnastego wieku, kryta gontem, takim cebulastym, pięknym jest hełmem i tą kaplickę zbójnicy ufundowali, żeby podziękować Panu Bogu za zrabowane skarby i też się odkupić, bo te z niejednego hrabie zaslachtowali tutaj na naszym slaku.
Słuchajcie, Zawoja to pyszne jedzenie, no i wspaniałe miejsca, gdzie można przyjechać, pochodzić, pospacerować, pozwiedzać. No i do tego wszystkiego, drogie panie, mm, ci piękni zbóje mogą was porwać. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście teraz z nami. Zapraszam o godzinie dwunastej pięćdziesiąt pięć. Jesteśmy dzisiaj w Zawoi, program Aura. Zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo panowie za rozmowę.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Ileż w tej Zawoi atrakcji, co tutaj się dzieje, ha! I co tu się jeszcze będzie działo? No, z tego co wiem, szykuje się moc atrakcji, to dla tych wszystkich, których jeszcze tutaj nie ma. Zapraszam was do Zawoi, bo dzisiaj z ekipą Aury, programu Aura, gościmy właśnie tutaj. Jest pięknie, jest cudownie, przede wszystkim jest śnieżnie, idealna pogoda dla narciarzy, a także dla tych, którzy po prostu kochają śnieg. Spójrzmy teraz na mapę, co dzisiaj jeszcze będzie działo się w naszym kraju. A dzisiaj, jeśli chodzi o tą pogodną pogodę, to w Małopolsce, na Górnym Śląsku, Podkarpaciu i w Pomorskiem. Tam więcej przejaśnień, choć po późnym popołudniem może pojawić się więcej chmur. Reszta kraju pochmurna, przelotnie słabo może popadać śnieg w Łódzkiem, na Kujawach i w województwie świętokrzyskim. Niewykluczono opady deszczu lub też mrzawki o charakterze marznącym. Opady te powinny być słabe, około zera stopni na południu i zachodzie, najchłodniej minus sześć na Suwalszczyźnie, Podlasiu i Mazurach. A tutaj ze mną już e, dwóch panów, których mieliśmy okazję już poznać. Leszek i Piotr, witam was serdecznie.
Witajcie, witajcie!
Witam was.
Witam was serdecznie. Słuchajcie, panowie, tutaj się wiele dzieje, ale najpierw może Piotrze, ty, bo ja wiem, że ty jesteś takim zawojaninem z dziada pradziada. Co tutaj się dzieje jeszcze?
Zawojaninem z krwi i kości z dziada pradziada i kie zawsze ferie przychodzą zimowe, to robimy cykl imprez w Zawoi, lato w Zawoi, kie słonecko, a w zimie zima w Zawoi. Mamy zjazd na byle cym, puchar wójta gminy w slalomie, gigancie, skoki narciarskie, rozmaite cuda rzeźby w śniegu, ale wiecie, nawet jak turyści do nas przyjeżdżają w zimie, to my na niego domy letnicy. Co mu to ja nie wiem do dziś.
A ja wiem, bo tu jest bardzo dużo słońca. Dzisiaj jest po prostu cudownie, pogoda rewelacyjna. No i z tego co wiem, to w Zawoi zbójnicy urzędują, czy to prawda?
No, w sumie urzędują już zbójnicy od siedemnastego wieku. No i my kultywujemy cały czas te tradycje zbójnickie. Kiedyś grasowała tutaj bursa e, zbójnicka Jerzego Fiedora, zwanego Proćpokiem z Kamesznicy. Później był Józef Baczyński, Skawicki zwany. No a teraz zbójujemy tutaj my. Także jest piękniutko i zapraszamy was do tego pięknego miejsca.
No, musicie mieć albo szczęście, albo i nieszczęście takich zbójników spotkać. A kiedy przyjedziecie w zimę do nas, to na mam, Babią Górę, Matkę Niepogód, ta radził się nie wybierać bez raków, dobrego obuwia, można się za to wyszaleć. Na kolei linowej, na orczykach, czy spacerować w paśmie łowieckim albo policy, na nartach biegłowych, czy na rakietach śnieżnych.
Panowie, powiedzcie, kogo ci zbójnicy porywają? Czy to tylko kobiety, czy panów też?
No kiedyś zagrożeni byli hrabowie i różni mości pankowie, którzy mieli dudki. No a teraz są zagrożone przede wszystkim piękniutkie dziewczynki, które czasem porywamy do okupu. No i wtedy jest dużo gry, zabawy, konkursów i jest piękniutko, naprawdę jest to fajna atrakcja.
Także te stare, stare tradycje, że zabierali zbójnicy bogatym, a dawali biedocie, do dzisiejszego dnia są.
Słuchajcie, w takim razie co? Nam pozostaje zaprosić bardzo, bardzo serdecznie wszystkich tych, e, którzy po prostu mają ochotę troszkę się tutaj pobawić, mają ochotę, po... ale, ale...